Witajcie, moi drodzy, w 12. i ostatnim już wreszcie odcinku z działu Bakterie, protisty i grzyby. Zajmiemy się w nim chorobami powodowanymi przez grzyby, głównie tymi wymaganymi na maturze, ale powiem też trochę więcej o tym, co wydaje mi się ciekawe bądź istotne w kontekście negatywnego wpływu grzybów na nasze zdrowie. I zacznę od czegoś, o czym wspomniałam w poprzednim odcinku. Mianowicie mówiłam Wam, że obecnie zatrucia grzybami zdarzają się raczej rzadko. No od czasu do czasu ktoś zje przez pomyłkę trującego grzyba i poniesie tego konsekwencje, ale nie jest to zbyt częste. Natomiast takie, powiedzmy, spektakularne, masowe zatrucia miały miejsce w przeszłości wielokrotnie i były rezultatem zanieczyszczenia mąki sporyszem, czyli formą przetrwalną buławinki czerwonej. Wspominałam Wam w poprzednim odcinku, że jest taki właśnie grzyb jak buławinka czerwona. Tutaj mamy jej postać taką typową. Ona sobie rośnie na ziemi. Natomiast te przetrwalniki, zwane sporyszem, pojawiają się na kłosach zbóż czy kłosach traw. I wspominałam Wam, że ze sporyszu można wytwarzać LSD, ale generalnie sporysz zawiera po prostu wiele różnych alkaloidów, w tym takie, które są silnie toksyczne dla człowieka. I w przeszłości rzeczywiście zdarzało się, że jeżeli mąka zanieczyszczona takim sporyszem trafiała do spożycia, no to prowadziło to do czasami masowych wręcz zatruć. Takie zatrucie sporyszem nazywa się ergotyzmem, ale było też nazywane ogniem świętego Antoniego ze względu na objawy. Mianowicie poza tym, że często występowały halucynacje, to również ergotyzm objawia się przykurczem mięśni, takim, że wręcz występuje niedokrwienie tkanek i w konsekwencji ich martwica, zwłaszcza kończyn, może nawet prowadzić to do ich utraty, a w najgorszym razie w ogóle do śmierci. I dawniej faktycznie to bywał poważny problem. Na przykład w 994 roku na terenie dzisiejszej Francji około 40 tysięcy ludzi zmarło właśnie z powodu zatrucia sporyszem. Z bardziej niedawnych wydarzeń to w roku 1951, czyli w roku urodzenia mojej mamy, zatem całkiem niedawno, w jednej z francuskich wsi u wielu osób również właśnie wystąpiły halucynacje, 7 osób zmarło w wyniku najprawdopodobniej zatrucia sporyszem. I po co ja w ogóle o tym mówię? No, być może zauważyliście, że od czasu do czasu staram się docenić poziom cywilizacyjny, w jakim żyjemy. Generalnie nie mam najlepszego zdania o ludzkości i o tym, co się w ogóle dzieje na świecie, ale niewątpliwie są pewne zalety naszych czasów i staram się o nich pamiętać i wspominać, jeżeli jest taka okazja. No więc niewątpliwie to, że obecnie Zjedzenie chleba nie grozi nam tym, że odpadnie nam noga albo umrzemy, jest czymś, co z pewnością warto docenić. I możecie o tym pomyśleć, jedząc następnym razem kanapeczkę. I jest to rezultat po prostu stosowania środków ochrony roślin i oczyszczania ziarna. Dzięki temu już nie musimy się sporyszu specjalnie obawiać. No i teraz przejdziemy już do chorób tych wymaganych na maturze. I to, co nas obowiązuje, to grzybice skóry, narządów płciowych i płuc, przy czym obowiązują Was drogi zarażenia i zasady profilaktyki. Więc nie musicie znać objawów, przebiegu każdej z tych chorób i tak dalej. I tak, grzybice skóry i narządów płciowych, pozwolicie, że nie będę rysować grzybicy narządów płciowych, bo mogliby mi zbanować filmik. W każdym razie to są choroby, które nie są jakieś szczególnie niebezpieczne, ale są nieprzyjemne, nieestetyczne i zdecydowanie lepiej jest je leczyć. Grzybice skóry powodują najczęściej różnego rodzaju zmiany skórne, często to dotyczy paznokci. Jeśli chodzi o grzybice narządów płciowych, to towarzyszą im zwykle poza silnym swędzeniem również upławy. No, nie jest to nic przyjemnego i podobno grzybice są najczęstszą przyczyną wizyt u dermatologa. Grzybice narządów rozrodczych też są czymś bardzo częstym. Dużo bardziej niebezpieczna jest grzybica płuc i ona jest spowodowana przez wdychanie zarodników niektórych pleśni. Objawia się trochę jak gruźlica, może wręcz prowadzić do śmierci. Ale w ogóle, jeśli chodzi o te choroby powodowane przez grzyby, to ta kwestia profilaktyki jest nieco skomplikowana. I tak naprawdę nie mamy tutaj zbyt dużego wpływu. O co chodzi? Chodzi o to, że grzyby są wszechobecne. Zarodniki grzybów występują wszędzie w powietrzu. Grzyby mamy na skórze, mamy w przewodzie pokarmowym, pochwie. Generalnie one są normalną <laughs> częścią naszego życia, ale w prawidłowo funkcjonującym organizmie mamy mikroflorę bakteryjną. Mamy bakterie w naszym jelicie, na skórze, w pochwie i te bakterie trzymają grzyby w ryzach. Jeżeli nasza flora bakteryjna działa prawidłowo, to ona nie dopuszcza do tego, żeby grzyby nam się nadmiernie rozrosły. Na przykład w pochwie mamy pałeczki kwasu mlekowego, one wytwarzają kwas mlekowy, który właśnie hamuje wzrost grzybów. Natomiast jeżeli organizm ma zaburzoną odporność, na przykład w przebiegu AIDS, albo mikroflora bakteryjna jest naruszona przez antybiotykoterapię, albo nadmierną higienę, zbyt częste mycie, zbyt agresywne mycie skóry prowadzące do jej wyjałowienia z potrzebnych bakterii. To są sytuacje, gdzie może właśnie do tych zakażeń grzybiczych dochodzić. Powoli wzrasta tego świadomość, zwłaszcza jeśli chodzi o tą mikroflorę na skórze, Być może zauważyliście, że już się pojawiają kosmetyki z probiotykami, czyli takie, które teoretycznie mają właśnie nie wyjaławiać nam skóry, tylko dbać o tę mikroflorę bakteryjną. No i faktycznie jest to istotne pod kątem tej profilaktyki chorób grzybiczych. Jeśli chodzi o tę grzybicę płuc, to ona akurat jest dość rzadka i rzeczywiście dotyka osób, które mają jakieś inne choroby, głównie dzieci, które na przykład mają jakąś ciężką astmę czy mukowiscydozę, jakieś choroby współwystępujące, które powodują, że ich układ odpornościowy nie jest w stanie się odpowiednio bronić przed tymi grzybami. Bo zarodniki grzybów wdychamy wszyscy, no ale nie wszyscy na szczęście dostajemy grzybicy płuc. Tak więc grzybica płuc jest typowo tak zwaną chorobą oportunistyczną, czyli ona występuje w momencie, jak organizm jest szczególnie narażony w wyniku innych chorób. Te wcześniejsze grzybice, czyli skóry i narządów płciowych, są nieco częstsze. One właśnie często występują w wyniku intensywnej antybiotykoterapii. Gdy wybijemy sobie nasze bakterie, które nas normalnie bronią przed grzybami, to często to powoduje właśnie nadmierne namnażanie się grzybów i problemy z tego wynikające. No oczywiście w przypadku grzybicy skóry czy narządów płciowych to zakażenie może być też kontaktowe, tak? Czyli przez, nie wiem, nieużywanie klapków na basenie, czy zarażenie się drogą płciową od osoby chorej. Ale jakby podstawą tutaj, podstawą profilaktyki w przypadku tych zakażeń grzybiczych jest dbanie o naszą własną mikroflorę bakteryjną, bo to ona nas po prostu broni przed tymi zakażeniami grzybiczymi. Tak więc to jest to, co miałam na myśli, mówiąc, że na te zakażenia grzybicze nie mamy tak do końca wpływu, że jeśli chodzi o tę profilaktykę, nie mamy takiego bezpośredniego wpływu, jak na przykład szczepienia w przypadku wielu chorób. Tutaj jest to trochę bardziej skomplikowane, ale istnieje jeszcze inny aspekt niebezpiecznego wpływu grzybów na nasze zdrowie. I to jest coś, co warto mieć na uwadze, bo to akurat jest niebezpieczne dla każdego, bez względu na mikroflorę bakteryjną, czy jej brak, czy występowanie jakichś chorób współistniejących. A mianowicie chodzi o aflatoksyny, które mogą zdarzać się chociażby w żywności. Aflatoksyny to są takie substancje toksyczne znajdujące się w zarodnikach niektórych pleśni. Szczególnie znany tutaj jest kropidlak czarny czy kropidlak żółty. W ich zarodnikach właśnie te aflatoksyny występują. I to są substancje, które są rakotwórcze, są mutagenami, powodują mutacje, powodują nowotwory, są oficjalnie uznane za czynniki rakotwórcze.
I gdzie możemy mieć z nimi do czynienia? Narażone są takie produkty żywnościowe, które pochodzą z krajów tropikalnych, gdzie jest ciepło i wilgotno i gdzie pleśnie występują częściej. I mogą się zdarzać na orzeszkach ziemnych, na migdałach, na zbożu pochodzącym właśnie z takich rejonów. Aczkolwiek, żeby Was zbytnio nie straszyć i nie spowodować jakiejś obsesji, generalnie w naszym kraju mamy różne normy unijne, między innymi dotyczące zawartości tych aflatoksyn w żywności. Żywność jest kontrolowana i jeżeli kupujemy coś z dobrego źródła, co było właściwie przechowywane od legitnego sprzedawcy, no to raczej nic nam nie grozi. Natomiast warto wiedzieć, że jeżeli kupujemy tego typu produkty z jakiegoś dziwnego źródła, gdzie nie wiadomo jak to było przechowywane i tak dalej, no to możemy się narażać na zatrucie tymi właśnie aflatoksynami. Pamiętajcie, że one są niewidoczne, więc sami nie stwierdzimy na oko obecności tych aflatoksyn w żywności. I drugie źródło takich niebezpiecznych aflatoksyn to są grzyby, które mogą występować gdzieś w pomieszczeniach mieszkalnych, czy w piwnicach, na ścianach, w miejscach, gdzie jest wilgotno. I to jest coś, co warto mieć na uwadze, że jeżeli w naszym domu gdzieś na ścianach znajdują się pleśnie, to nie można tego lekceważyć, bo mogą to być właśnie... Istnieją oczywiście grzyby, które nie są niebezpieczne, ale mogą to być właśnie takie pleśnie, które są źródłem tych aflatoksyn, no i życie z nimi w jednym pomieszczeniu zdecydowanie nie jest zdrowe. Znane są takie przypadki jak tak zwana klątwa Tutenchamona czy klątwa Kazimierza Jagiellończyka. I tu chodzi właśnie o to, że naukowcy, którzy badali grobowce właśnie chociażby Kazimierza Jagiellończyka, wiele z tych osób w krótkim czasie zmarło. I prawdopodobnie, i było to spowodowane prawdopodobnie właśnie narażeniem na aflatoksyny znajdujące się w zarodnikach kropidlaka żółtego, Aspergillus flavus, który znajdował się właśnie w tym grobowcu. Ta wspomniana wcześniej grzybica płuc też może być między innymi powodowana wdychaniem zarodników tego grzyba. Ale właśnie raczej występuje u osób, które mają te jakieś choroby współistniejące. Natomiast same aflatoksyny, tak jak mówiłam, są niebezpieczne dla każdego. To są po prostu toksyny, które mogą powodować nowotwory również u zdrowych osób. No i jeszcze na koniec tak dodatkowo, trochę na pocieszenie, żebyśmy mieli świadomość, że grzyby atakują nie tylko nas, ale również chociażby rośliny. Przykładem jest rdza źdźbłowa, którą widzimy tutaj, czy też mączniak, który wygląda literalnie, jakby ktoś posypał liścia mąką. Tą rdzę źdźbłową spotkacie na trawie, nawet na trawniku w parku, czy gdziekolwiek, także możecie zaimponować swoim znajomym, że patrzcie, jaki piękny przykład grzyba pasożytniczego. W każdym razie To tak, żebyśmy mieli świadomość, że grzyby pasożytnicze atakują nie tylko ludzi, atakują też różne zwierzęta i rośliny. Jeśli chodzi o zwierzęta, to takim dość znanym i fascynującym przykładem są chociażby grzyby z rodzaju Cordyceps, które atakują owady, przejmują kontrolę nad układem nerwowym owada, każą mu się wspinać gdzieś bardzo wysoko, unieruchamiają go tam, po czym przerastają ciało tego owada, wypuszczają z niego zarodnie i rozsiewają się dalej. Jak znajdę filmik, który to pięknie pokazuje, to wrzucę Wam w opisie pod filmem, bo to warto zobaczyć. Jest to fascynujące i przerażające. To jest jeden z ciekawszych aspektów grzybów w ogóle. Natomiast jeśli chodzi o te choroby, które Was obowiązują, to by było na tyle. Tym samym skończyliśmy dział bakterie, protisty i grzyby. Dziękuję serdecznie patronom z ostatniego miesiąca, którzy wpłacili przez Buy Coffee To oraz na moją zrzutkę, a także wszystkim, którzy wspierają mnie bezpośrednio przez YouTube'a. Linki macie zawsze w opisie pod filmem. Przycisk do wspierania jest na stronie głównej mojego kanału. Ja dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.